Niedziela 28 grudnia, wybiła godzina 12. Damian Reszka, dzień dobry Państwu. Czas na specjalne wydanie coniedzielnego filmu na kanale Warcaby. Tym razem podsumujemy warcabowy rok 2025. Powiemy sobie o największych sukcesach polskich warcabistów i warcabistek. Warcabowy rok zaczął się dosyć późno, dlatego że dopiero od 22 do 27 kwietnia we francuskim Bourget rozegrano pierwszy tego roku turniej cyklu Pucharu Świata. W klasyfikacji kobiet zwyciężyła Natalia Sadowska, reprezentująca barwy WKS Admirału PC Best Szczecin. Warto dodać, że tyle samo punktów co zwyciężczyni zgromadziła zaledwie 11-letnia Alice Misane z Łotwy. O zwycięstwie zdecydowało wartościowanie. I to właśnie tematem tak późno rozgrywanego pierwszego ważnego turnieju warcabowego na świecie w danym roku kalendarzowym zamkniemy ten odcinek, więc moi drodzy Państwo, warto oglądać do samego końca. 10 i 11 maja w Brukseli, stolicy Belgii, rozegrano Mistrzostwa Europy w tempie szybkim i błyskawicznym. Swój trzeci tytuł w karierze, wygrywając klasyfikację Rapid, czyli tempo szybkie, zdobyła Natalia Sadowska. Natomiast Marta Bańkowska, reprezentująca klub UKS Struga Marki, wywalczyła srebro w tempie Blitz, czyli błyskawicznym. 21 czerwca podczas sprawozdawczo-wyborczego Walnego Zgromadzenia Delegatów Polskiego Związku Warcabowego prezesem został wybrany wcześniej urzędujący Sylwester Flisikowski. Skład zarządu uzupełnili Mariusz Kalinowski jako wiceprezes, Joanna Kierkiewicz-Ilasz jako skarbnik, Andrzej Hubiak jako sekretarz i Andrzej Gasiul jako członek zarządu. Od 15 do 19 lipca w Osiecznej rozegrano Mistrzostwa Polski Kobiet. Swój kolejny tytuł wywalczyła Natalia Sadowska przed Martą Bańkowską i Katarzyną Stańczuk z klubu LKS Olimp Błonie. W dniach 23-26 lipca w Lututowie rozegrano Mistrzostwa Polski Seniorek i Seniorów Starszych. W klasyfikacji pań zwyciężyła Teresa Juśk z klubu UKS Struga Marki, a wśród panów najlepszym był Piotr Paluch z klubu LKS Unia Horyniec Zdrój. Od 1 do 7 sierpnia w Chinach rozegrano turniej Shintai Open, zaliczany do klasyfikacji Pucharu Świata. Wśród kobiet najlepsza okazała się Polka Natalia Sadowska. W dniach 1-9 sierpnia we włoskim Chianciano Terme rozegrano Mistrzostwa Europy Juniorów. Polscy reprezentanci zdobyli łącznie aż 12 medali. W tempie klasycznym złoto wywalczył Wojciech Mroczek, reprezentujący klub Sowa Bielawa, a srebrne medale zdobyły Wiktoria Bednarek z klubu Never Give Up Jarocin i Patrycja Tomczak z klubu UKS Komorzanka Komorze. W tempie szybkim Rapid złote medale wywalczyli Zofia Wideł z UKS Roszady Lipno i Wiktoria Bednarek. Natomiast srebrne medale Patrycja Tomczak i Hugo Franek z UKS Roszady Lipno. W tempie błyskawicznym blitz po złoto sięgnęła Agata Flisikowska z klubu SRW Rychlik. Srebrny medal zdobył Dominik Rubaj, reprezentujący SIN Razem Świecie, a brązowe medale zdobyli Wiktoria Bednarek, Marta Wieczerzak z klubu MUX Wieża Kórnicka Kurnik i Krzysztof Wojtyszyn, reprezentujący LKS Unię Horyniec Zdrój. Od 15 do 17 sierpnia w Błoniu rozegrano Mistrzostwa Polski w tempie przyspieszonym. W tempie szybkim Rapid pierwsze miejsce zajął Krzysztof Kortas z klubu Lux Zefir Janikowo, drugie Damian Reszka z klubu UKS Lokator Gniezno, a trzecie Karol Cichocki reprezentujący LKS Olimp Błonie. Dzień później w tempie błyskawicznym najlepszy okazał się Mateusz Stańczuk z klubu LKS Olimp Błonie, drugie miejsce zajął Karol Cichocki, a trzecie Sebastian Wieczorek z klubu LKS Czarna Damka Lututów. Zawody zakończyły drużynowe Mistrzostwa Polski w tempie błyskawicznym. I tutaj najlepszą ukazała się drużyna gospodarzy, czyli LKS Olimp Błonie. Drugie miejsce zajął klub UKS Roszada Lipno, a trzecie LKS Czarna Damka Lututów. 17 i 18 sierpnia w holenderskim Hoogeveen rozegrano Mistrzostwa Świata Kobiet w Blitzu i w Superblitzu. W Superblitzu, czyli tempie 3+2, mistrzynią świata została Natalia Sadowska. Natalia w tempie błyskawicznym Blitz 5+3 wywalczyła srebrny medal. Prawie 2/3 widzów kanału Warcaby nie subskrybuje go, więc redakcja kanału gorąco zachęca do kliknięcia przycisku subskrybuj. 22 do 24 sierpnia to Międzynarodowy Młodzieżowy Turniej Krajów Bałtyckich, który w tym roku rozgrywany był w litewskiej Połądze. Pierwsze miejsce do lat 10 wywalczył Krzysztof Wojtyszyn, a drugie do lat 16 Krzysztof Delalicz de Laval, reprezentujący UKS Roszadę Lipno. 26 sierpnia, 6 września. Polska drużyna w składzie Leszek Stefanek, Andrzej Jagieła i Barbara Wójcik wywalczyła drużynowe Mistrzostwo Świata w tempie Rapid osób niepełnosprawnych. Dodatkowo indywidualnie złoto dołożyła Barbara Kacprzak wśród kobiet niewidomych. Łącznie w tym czempionacie polscy reprezentanci zdobyli aż 14 medali. 2 złote, 4 srebrne i 8 brązowych. 27 września, 5 października. Trinidad i Tobago. Mistrzostwa Świata Kobiet. Dwie reprezentantki Polski uplasowały się odpowiednio na czwartym miejscu Natalia Sadowska i na szóstym miejscu Marta Bańkowska. Mistrzynią świata kobiet 2025 została Ukrainka Wiktoria Motriczko, która odzyskała tytuł po przegranym meczu z Darią Tkaczenko. Drugie miejsce zajęła Saya Gangxue z Chin, a trzecie Julia Makarenkowa z Ukrainy. Turniej z obaw o bezpieczeństwo zbojkotowała m.in. reprezentacja Holandii, ale ostatecznie z relacji przekazywanych przez polskie zawodniczki zawody przebiegły w spokojnej i bezpiecznej atmosferze.
Od 10 do 12 października w Białym Dunajcu rozegrano finał cyklu Grand Prix Polski 2025. W tym roku cykl turniejów miał nową formułę. Polska była podzielona na trzy regiony, a najlepsi z nich mierzyli się właśnie w tym finale. To duży sukces serii, która jest kontynuowana już od kilku lat, a którą zaczął Zbigniew Myszuk. Turnieje te cieszą się naprawdę dużą popularnością i nic nie zapowiada, żeby miało się to zmienić w kolejnych latach. Zwycięzcami w kolejnych grupach wiekowych okazali się w lidze Żaków do lat 8 wśród dziewcząt Karolina Bąk z klubu SGU Czarni Oleszyce, a wśród chłopaków Leo Gancarz z klubu Warcaby z Pasją Futory. W lidze Orliczek i Orlików do lat 10 najlepsi byli Maria Noelle z klubu UKS Roszada Lipno i Nikodem Kurasiński z klubu SGU Czarni Oleszyce. W lidze Młodzików i Młodziczek do lat 13 zwyciężyli Danuta Bożejewicz z klubu UKS Komorzanka Komorze i Julian Surma z klubu UKS Komorzanka Komorze. W Ekstralidze kobiet i mężczyzn najlepsi byli Patrycja Tomczak, UKS Komorzanka Komorze i Heorhij Wydzerka, UKS Roszada Lipno. 24 października, 2 listopada to Mistrzostwa Świata Juniorów rozegrane w tureckiej Antalii. Z zawodów polska kadra juniorów przywiozła 6 medali. W tempie klasycznym brąz zdobyła Patrycja Tomczak z UKS Komorzanki Komorze, w tempie rapid szybkim złoto wywalczyła Zofia Wideł z UKS Roszady Lipno, a Wojciech Mroczek z klubu Sowa Bielawa był drugi. Agata Flisikowska z SRW Rychlik zdobyła brązowy medal. W tempie błyskawicznym Patrycja Tomczak dołożyła złoto, wygrywając klasyfikację, a Józef Sobolewski z klubu MKS Mazowia Mińsk Mazowiecki wywalczył brąz w kategorii najmłodszych do lat 8. W trakcie przed chwilą wspomnianych mistrzostw 26 października odbył się wyborczy Kongres Światowej Federacji Warcabowej. Prezydentem FMJD został wybrany Janek Magi z Estonii. Jednocześnie był to koniec rządów polskiego prezydenta Jacka Pawlickiego, który nie ubiegał się o reelekcję. W dniach 7-11 listopada w Sękocinie Starym pod Warszawą odbyły się Mistrzostwa Polski we warcabach klasycznych 64-polowych. Był to pierwszy turniej organizowany przez markę Warcaby TV. Mistrzem Polski został Filip Kuczewski z klubu UKS Roszada Lipno. Był to chyba już siódmy tytuł Filipa. 9-16 listopada w chińskim Lishui został rozegrany turniej Xingxu Cup. Natalia Sadowska zajęła drugie miejsce w klasyfikacji kobiet, w tym zaliczanym do cyklu Pucharu Świata turnieju. W trakcie chińskich zawodów 12 listopada rozegrano Mistrzostwa Świata w tempie szybkim Rapid. Kolejny krążek do swojej gabloty dołożyła, a jakże, Natalia Sadowska, zdobywając brązowy medal.
Od 23 do 29 listopada w Giżycku rozegrano finał 49. indywidualnych Mistrzostw Polski. Swój pierwszy tytuł w karierze wywalczył Sebastian Wieczorek z klubu LKS Czarna Damka Lututów. Drugi był Filip Kuczewski z UKS Roszady Lipno, a trzeci Karol Cichocki z klubu LKS Olimp Błonie. Nie sposób nie wspomnieć o polskich sukcesach podczas rozgrywanych w Miami Beach na Florydzie turniejów US Open. Drugie miejsce w tempie szybkim Rapid wywalczył Damian Reszka, a trzecie w tempie błyskawicznym Blitz wywalczył również Damian Reszka. W dniach 12-14 grudnia w Dębem Wielkim rozegrano drużynowe Mistrzostwa Polski. Tytuł na stulecie klubu wywalczyła MKS Mazowia Mińsk Mazowiecki. Drugie miejsce zajął klub UKS Lokator Gniezno, a trzecie UKS Roszada Lipno. Koniec roku to również zakończenie i podsumowanie cyklu Pucharu Świata FMJD, czyli Światowej Federacji Warcabowej. W klasyfikacji mężczyzn zwyciężył Guntis Valneris z Łotwy, a w klasyfikacji kobiet Saya Gangsue z Chin. Drugie miejsce zajęła Natalia Sadowska, a najlepszy z Polaków Filip Kuczewski był wśród panów 23. Łącznie w turniejach Pucharu Świata wzięło udział 479 mężczyzn i 127 kobiet. I a propos turniejów Pucharu Świata i tego, jak długo trzeba czekać w nowym roku na pierwsze ważne warcabowe wydarzenia. Pracujemy nad reaktywacją turnieju Polish Open i chcemy, żeby w 2026 roku został rozegrany zaraz po Wielkanocy, od 6 do 12 kwietnia. Mam nadzieję, że weźmiecie w nim udział, więc zapisujcie sobie ten termin w kalendarzach. Szczegóły niebawem. A już w sobotę 24 stycznia, w przeddzień finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w Poznaniu przy ulicy Bułgarskiej na stadionie Lecha Poznań zostanie rozegrany charytatywny turniej warcabowy właśnie na rzecz WOŚP. Będzie to niesamowite wydarzenie, które każdy warcabista powinien mieć w swoim CV. Liczba miejsc w turnieju będzie ograniczona, będzie decydowała kolejność zgłoszeń. Szczegóły o zapisach i o samym turnieju już niebawem, więc śledźcie media społecznościowe Warcaby TV. A na koniec podsumowania 2025 roku. Dziękuję Wam za przebicie bariery 3 milionów wyświetleń filmów na kanale Warcaby. W rok 25 obfitował w wiele sukcesów. Życzę Wam wszystkim i sobie, żeby ten 26 był nie gorszy, a być może nawet i lepszy. Do siego szczęśliwego roku 2026.
A, no i do końca roku w sklepie warcaby.tv jeszcze świąteczne, specjalne oferty. Potem chwilę poczekacie na kolejne promocje. Wszystkiego dobrego! Dziękuję osobom wspierającym ten kanał. Możesz do nich dołączyć na Patronite, link w opisie, albo klikając wesprzyj pod filmem. Graj w warcaby, rozwijaj umysł. Nowa odsłona strony warcaby.tv. Odbierz bezpłatnego e-booka i sprawdź najlepsze kursy, książki i plansze demonstracyjne do nauki gry w warcaby i szachy. Wprowadzamy warcaby do szkół i przedszkoli w całej Polsce. Kliknij dla szkół lub wejdź na szkoły.warcaby.tv. Znajdziesz tam gotowe projekty innowacji, darmowe materiały, pakiety z planszami i zapisy na turnieje. Zarejestruj się już dziś. Kliknij w jeden z polecanych filmów, żeby obejrzeć najlepsze treści na kanale Warcaby. Wejdź na www.warcaby.tv, by znaleźć informacje i kursy, jak grać i wygrywać w warcaby.